Nastąpiło przed chwilą podpisanie dokumentów, dzięki którym utworzenie Krajowej Grupy Spożywczej stało się faktem. Jest z nami pan wicepremier Henryk Kowalczyk, minister rolnictwa i rozwoju wsi. I w zastępstwie pana wicepremiera Jacka Sasina, który miał być dzisiaj z nami, ale niestety inne obowiązki sprawiły, że nie może, jest pan minister Andrzej Śliwka, wiceminister aktywów państwowych, który odpowiada w naszym ministerstwie za utworzenie holdingu. Panie premierze, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, przed chwilą dokonał się kolejny, właściwie nie ostatni akt dotyczący powołania Krajowej Grupy Spożywczej. Więc Prawo i Sprawiedliwość dotrzymuje słowa, jest to kolejny element realizacji naszego planu wyborczego, naszych zapowiedzi. Naszych zapowiedzi wyborczych. Szanowni Państwo, przede wszystkim pragnę podziękować za sprawne procedowanie połączenia spółek z sektora rolno-spożywczego na ręce pana premiera Jacka Sasina, ale też szczególnie wielkie słowa podziękowania tutaj dla pana ministra Andrzeja Śliwki, który tak na roboczo tym projektem się zajmował, który na roboczo pilnował wszystkich spraw, aby przebiegały bardzo terminowo, sprawnie, energicznie. Polska Grupa Spożywcza w swoim zakresie będzie podmiotem, który będzie odgrywał istotną rolę w bezpieczeństwie żywności. Myślę, że w dzisiejszych czasach, kiedy mówi się bardzo często o bezpieczeństwie żywności w związku z wojną na Ukrainie, myślę, że powstanie tego podmiotu spowoduje, że będziemy się czuli znacznie bezpieczniej, jeśli chodzi o żywność. Ale też niezwykle ważna rola grupy spożywczej, holdingu spożywczego, jak to wcześniej było nazywane, to jest przede wszystkim rola, która będzie pozwalała na godne sprzedawanie produktów rolnych przez rolników. To jest rola, którą będzie grupa spożywcza wykonywać w łamaniu zmów cenowych. Wiele przykładów takich zmów cenowych mógłbym przytaczać. To są między innymi skupowanie trzody ze strefy A S F-u poniżej jakichkolwiek kosztów produkcji, czy choćby rynek owoców miękkich, tak bardzo wrażliwy na zmowy cenowe. Tutaj ta grupa spożywcza temu będzie przeciwdziałać. Mam nadzieję, że ten kręgosłup Polskiej Grupy Spożywczej, który obecnie został utworzony wokół Krajowej Spółki Cukrowej, Elewaru i innych spółek rolnych, będzie tylko kręgosłupem, a będzie bardzo mocno obrastał w inne podmioty. Chcielibyśmy, aby to były podmioty zajmujące się zarówno przetwórstwem, ale może docelowo również handlem, eksportem, bezpieczeństwem żywnościowym, gromadzeniem zapasów. Więc to jest wielka rola dla tego podmiotu, aby stabilizować handel rolny, aby cywilizować kontakty rolników z przetwórcami, z podmiotami skupującymi. I mam nadzieję, że po kilku miesiącach działania tej grupy wszyscy, a szczególnie rolnicy, zobaczą prawdziwe efekty i wielkie pozytywne efekty działania tej grupy spożywczej. A więc dzisiaj można powiedzieć, moment historyczny, dotrzymujemy słowa, powstała grupa spożywcza i zaczyna funkcjonować. Bardzo dziękuję jeszcze raz, panie ministrze. Te podziękowania składam dla pana premiera Jacka Sasina, ale również dla pana ministra. Jeszcze raz dziękuję.
Szanowni Państwo, dziękuję panie premierze za te miłe słowa. Rzeczywiście nie udałaby się praca związana z budową holdingu spożywczego, gdyby nie współpraca resortu, którym kieruje pan premier Kowalczyk, jak i praca pana premiera Sasina, zarówno Ministerstwo Aktywów Państwowych, jak i Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi pracowało ciężko nad tym, ażeby ten projekt w postaci holdingu spożywczego został zrealizowany. Dziś zostały podpisane umowy, na bazie których do krajowej spółki zostały przekazane udziały spółek, spółek, które zostały wytypowane w ramach przeprowadzonej przez Ministerstwo Aktywów Państwowych, ale także Krajowej Spółki Cukrowej, która jest właśnie integratorem podmiotu holding spożywczy, tego podmiotu, który przyjął nazwę Krajowa Grupa Spożywcza. My na bazie właśnie tej analizy, która została przeprowadzona, wytypowaliśmy te piętnaście podmiotów, tych wiodących podmiotów, tych czempionów sektora rolno-spożywczego, na bazie których właśnie budowaliśmy wokół tego integratora w postaci Krajowej Spółki Cukrowej. W poprzednim tygodniu została podjęta decyzja, która aprobowała działania związane z konsolidacją przez Radę Ministrów. W poniedziałek było, było walne zgromadzenie akcjonariuszy, gdzie akcjonariusze podjęli decyzję miażdżącą większością o tym, że ten proces konsolidacji powinien zostać właśnie sfinalizowany. A dlaczego? Dlatego z dwóch względów, tak najbardziej ogólnie mówiąc. Pierwszy element to jest kwestia uzasadnienia biznesowego tego projektu. Szanowni Państwo, założenia, które zostały przyjęte i analizy, które zostały przez nas wykonane, wskazują, że Krajowa Grupa Spożywcza jest podmiotem, który będzie mógł osiągnąć przychody na poziomie trzy i pół miliarda złotych. Jest to podmiot, który zwiększy w stosunku, w stosunku do Krajowej Spółki Cukrowej przychody o blisko trzydzieści procent. Będzie sukcesywnie rozwijał każdy z segmentów, który ma. Jeżeli chodzi o segment zboża i mąki, gdzie takim podmiotem wiodącym będzie Elewarr, my mówimy o kwocie blisko trzysta milionów plus, jeżeli chodzi o przychody. Jeżeli chodzi o segment skrobi, mówimy o kwocie blisko pięćdziesiąt milionów przychodu plus. Sam zysk netto, który jest zakładany, wzrośnie o blisko czterdzieści siedem procent. Więc jak sami Państwo widzicie, te wskaźniki, które przed chwilą podałem, wskazują na uzasadnienie biznesowe tego projektu. Poza tym uzasadnieniem biznesowym są dwa elementy, o którym pan premier Kowalczyk już wspomniał. To jest kwestia bezpieczeństwa żywnościowego. Grupa spożywcza będzie mogła zapewnić niezbędne strategiczne rezerwy, które teraz są, e, które w otaczającej sytuacji wiele osób podnosi kwestie związane z bezpieczeństwem żywnościowym. Pan premier Kowalczyk wielokrotnie wspominał o kwestii, że Polska jest bezpieczna pod względem żywnościowym, ale uzyskujemy dodatkowe narzędzie, które będzie nam pozwalało dbać o nasze bezpieczeństwo. I chyba dziś każdy, każdy, kto twierdzi, że powołanie takiej grupy spożywczej jest niepotrzebne albo wątpliwe z różnych względów, no chyba musi albo nie rozumie, czym jest właśnie bezpieczeństwo żywnościowe, czym jest suwerenność żywnościowa, albo nie chce, by polska wieś i polski rolnik zawsze uwolnił się od właśnie spekulacyjnego i niekorzystnego charakteru działań niektórych zagranicznych koncernów. Kolejnym elementem, który przyświecał nam przy powołaniu Krajowej Grupy Spożywczej, to jest właśnie kwestia związana z pośrednią możliwością stabilizowania cen. Wynika to przede wszystkim z tego, że Krajowa Grupa Spożywcza, która będzie podmiotem, w którym Skarb Państwa będzie miał dominujący charakter, będzie partnersko podchodziła do relacji z polskim rolnikiem, będzie podchodziła w taki sposób, jak do tej pory wypracowała sobie również Krajowa Spółka Cukrowa we współpracy z rolnikami, plantatorami buraka cukrowego. No ja bym chciał powiedzieć, że na każdym etapie procesu budowy Krajowej Grupy Spożywczej rozmawialiśmy zarówno ze stroną społeczną, czyli pracownikami, których Krajowa Grupa Spożywcza będzie miała blisko pięć tysięcy, ale także z rolnikami, plantatorami, którzy aprobowali takie działania, a także związkami zawodowymi wszystkich spółek, które będą uczestniczyły w Krajowej Grupie Spożywczej. Dziękuję.
Szanowna Pani redaktor, szanowni Państwo, siedziba Krajowej Spółki Cukrowej będzie miała miejsce w Toruniu, ponieważ w poniedziałek, w, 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 przepraszam, Krajowej Grupy Spożywczej będzie miała w Toruniu. Chciałem powiedzieć, że w poniedziałek było nadzwyczajne walne zgromadzenie akcjonariuszy i to Krajowa Spółka Cukrowa, tak jak wspomniałem, jest integratorem. Doszło do zmiany nazwy Krajowej Spółki Cukrowej na Krajową Grupę Spożywczą. Stosowne wnioski zostały złożone w sądzie i na bazie tego, na bazie całego procesu analitycznego, który służył nam właśnie wybrać najlepszy model, wybraliśmy model, wariant konsolidacji, który polegał na tym, że Krajowa Spółka Cukrowa, czyli teraz już Krajowa Grupa Spożywcza, wypuściła akcje, które w ramach subskrypcji prywatnej zostały skierowane do Skarbu Państwa. Skarb Państwa objął te akcje poprzez wniesienie aportem spółek, które zostały wytypowane na bazie analizy. W związku z powyższym te spółki, te czternaście podmiotów zostało wniesionych aportem do Krajowej Spółki Cukrowej. Oczywiście Krajowej Spółki Cukrowej, Krajowej Grupy Spożywczej. Teraz no, przez jakiś czas będziemy wymiennie używali tych sformułowań ze względu na to, żeby też jakby jasno i precyzyjnie wskazywać, że to właśnie Krajowa Spółka Cukrowa będzie tym integratorem, wokół której ten holding spożywczy powstaje. Szanowna Pani redaktor, to jest proces, sam, sam proces interwencji. Wydaje mi się, że przez działania Krajowej Grupy Spożywczej, tak jak wspomniałem, będzie bardziej miał charakter działania pośredniego. Niemniej jednak, no oczywiście my analizujemy tę całą sytuację, te wszystkie kwestie i mam nadzieję, że w najbliższym czasie będziemy mieli możliwość spotkania się na kolejnych etapach pokazywania, że ten proces budowy tego holdingu spożywczego, tej Krajowej Grupy Spożywczej będzie również jeszcze rozkładany, bo kolejne segmenty, na które jesteśmy otwarci, będą mogły być dodawane do grupy spożywczej.
Uzupełniając jeszcze tę wypowiedź, to przede wszystkim w tej chwili została utworzona Krajowa Grupa Spożywcza wokół Krajowej Spółki Cukrowej, ale to jest jak gdyby początek procesu konsolidacji sektora rolno-spożywczego, a więc idzie czas na inne sektory, na również sektory przetwórcze czy inne, a to jest jak gdyby pierwszy krok wokół tego, który, to jest krok, który pozwala na kolejne dołączanie potencjalnych czy zakładów przetwórczych, czy przechowalnictwa, czy zakładów handlowych. Natomiast wracając do pytania dotyczącego nawozów, Zainteresowanie jest bardzo duże. Wynika to z zainteresowania w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Ja nie potrafię powiedzieć, ile w tej chwili spłynęło wniosków, natomiast pracujemy również nad odłożeniem w czasie zakończenia poboru wniosków, czyli chcemy znowelizować rozporządzenie dotyczące terminu, ostatecznego terminu składania wniosków o dopłaty nawozowe do końca maja. Przypomnę, że jest w tej chwili to do szesnastego maja, po to, żeby rolnicy wszyscy mogli zdążyć złożyć wnioski o dopłaty, te, do, szczególnie do tych nawozów, które zostaną zakupione teraz jeszcze, gdyż termin zakupu nawozów podlegających dopłacie mija piętnastego maja. Stąd e, działając na podstawie poprzednich podstaw prawnych, e, chcieliśmy, aby zrobić to jak najszybciej, dlatego że rozliczenie funduszy covidowych, na które, które były bazą do dopłat, mijało z końcem czerwca, ponieważ zmieniła się <clears throat> dzięki decyzji Komisji Europejskiej, zmieniła się podstawa prawna dotycząca dopłat nawozowych. Teraz tą podstawą prawną jest komunikat Komisji z dwudziestego czwartego marca i dotyczy on y, wojny w Ukrainie, dlatego też możemy sobie pozwolić na wydłużenie tego terminu. Jednocześnie ten termin nie chcemy, żeby był wydłużony y, nadmiernie, dlatego że rolnicy oczekują na te środki finansowe, więc uznaliśmy, że termin dwutygodniowego przesunięcia w czasie składania wniosków pozwoli na sprawne złożenie tych wniosków po dokonaniu zakupu nawozów, ale równocześnie też na sprawne przeprowadzenie wypłat przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.